Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić look koziorożca, kolejny znak zodiaku z serii zodiakowej. Ogólnie sprawy mają się też tak, że troszeczkę to odkładałam, przyznaję, ale to też tak doszłam do wniosku, że większość koziorożców, jakie znam, to są ze stycznia, a nie z grudnia, ale szczerze nie wiem. No, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, że jest tak późno koziorożec idą. Waga chyba też była dosyć późno, tego co ja kojarzę. Dobra widzowie, to idziemy robić luga. Dobra. Może twarz. O Jezu. Dobra, twarz zróbmy najpierw jakąś taką zimową, ja bym zrobiła ogólnie. Żeby było widać, że to zima, ale nie wiem szczerze. No to jest pomarańczowe, no to to złote mi się też trochę kojarzy z koziorożcem, bo złoto to się kojarzy, wiadomo, z bogactwem, że tak powiem. A chyba wszyscy wiemy, o co mi chodzi. Koziorożce się kojarzą z pracą, myślę. Chyba w większości, nie wiem. Dobra, zróbmy tak. Tylko ten makijaż. Nie wiem, może zostać ten. Mam ten, rozumiem, tak. Możemy też ten kolczyk ewentualnie dać, ale no dobra, niech będzie. Hmm, jakie ja mam skóry w ogóle? Chyba tą zostawimy, nie wiem. Ta jest za żółta. Skąd ja ją w ogóle mam? Skąd ona się urwała? Ta skóra. Nie mogę. Dobra, niech będzie wtedy tak. Dobra, i luga trzeba zrobić oczywiście w sklepie. To będzie taki look dosyć na szybko. Mam nadzieję, że jakiemuś koziorożcowi się spodoba ten look, bo szczerze nie wiem, jak wy się na to zapatrujecie, jak ja robię wasz znak zodiaku. Dobra, tak zostawmy, bo te gwiazdki i te takie naokoło twarzy, jakby to co mówiłam tam przy białej kawie, że wkoło twarzy i te na twarzy jakby, no to te te zostawiam, dobra. Teraz tak, co...
Co? To stary? Tak, dobra. To jest pierwszy znak zimowy w sumie, więc no. Yy... Strzelec był też taki, kurde, to ja teraz nie wiem, co ja mam dać za kolory, będę miała problem. Może jakieś takie fioletowe mogą być, dobra. Niech będzie ten fiolet już. Albo taki, ej, taki może być, ej, dobra. Taki na przykład, to ten, dobra, ten jaśniejszy też w sumie może być, dobra, niech będzie. A to dajmy na, zł- na złoto, czy taki? Nie wiem, taki niech będzie. Dobra, to niech będzie. Ja wiem. Nie no, to nie wygląda dobrze do tych ust. Nie podoba mi się to. Usta chyba kupimy nowe, widzowie, bo taki mi pomysł wpadł, a te usta mi tu nie pasują, więc sorry. Mm. Halo. Boże, jaka ta gra jest irytująca czasem. Czekamy, o, jest. Koziorożce. No, co ja nie wiem, w co mogą się koziorożce ubierać najczęściej. Nie wiem, to będzie trudne trochę. Znaczy każdy zodiak jest trudny, żeby nie było, ale... Ja mam bardzo dużo koziorożców jako widownię, bo chyba aż pięciu naliczyłam. Mogę wymienić jak chcecie. Mam nadzieję, że mnie za to nie zabije. Tak jak Agnieszka, Latisia i Rima, ale to już trochę dawno. Kurde. Nie wiem, no jak ktoś się pamięta to. Patty, tak, ale to jest ogólnie taka, taka, nie wiem, widzka, no rzadko tu wchodzi, ale no i jeszcze była, nie wiem, ta drukowana, nie wiem, chyba pamiętacie, może ktoś pamięta? No dużo koziorożców mi się tu zebrało, szczerze, no. No cóż, co ja mogę powiedzieć? Może... Monej. Aha. No tak, a jakbym to oznaczyła? No czekajcie, wyjdę sobie w nowe i tak sobie zrobię. Aha, to nie ma znaczenia. Te włoski by mogły nawet być, ale no. Może włoski najpierw, dobra. W sensie włoski, że no.
Dobra, dodali te włosy. Ja, one mogą być koziorożce ogólnie mają, które znam, to mają ciemne włosy, więc zrobimy ciemne. Chyba mogę, co nie? Nie wiem, czy aż takie, ale no, chyba aż takie nawet, nie wiem. No bo... Dobra, niech ten będzie, bo ja nie wymyślę. Może być. Nie? Może być. Wiem, że może być. Hmm. Te spodnie mi tu też nie pasują, ale dobra, zaraz coś wykombinuję. Nawet... Albo nie. Może te nie. A te... W sensie nawet najgorsze nie są. Dobra, zobaczmy te. Je damy takie... Ja wiem. Nie takie, takie... Takie... Właśnie nie wiem jakie. Nie wiem jakie dać. Może też i takie. Dobra, takie niech będzie. To czego to jest kolor w ogóle? Tego guziczka, dobra, to... To białe zostaw. Albo... A czekać, jakbym tu dała złote, to chyba będzie źle wyglądać, ale... Nie wiem. Zaryzykować? Nie, no dobra, białe chyba zostawię. Może... Ej, dobra, wiecie co? Może by to też białe zrobić. Tu, tu, tu na koziorożców, w sensie to... To znak koziorożca, co nie? Co ja usunąłem w ogóle? A nie wiem, dobra, nieważne. Hmm. Dobra, tak może być. Ej, może być tak, dobra. To jeszcze buty jakieś takie. Jeszcze poszukam tutaj czegoś, ja wiem. Buty... Jeszcze w sensie coś na, na tego, na no. Na ramiona, że tak powiem.
Mogą być nawet chyba i te buty. I w sumie nie przemyślałam tego, mogłam patrzeć po cenie i lecieć w najdroższych rzeczach. Koziorożce tak lubią chyba. Ja tu bazuję, żeby nie było, ja tu tak sobie bazuję na stereotypach, żeby nie było, nie każdy taki musi być czy coś, no. Nie wiem, szczerze, ale nie znam się aż tak na tym. I nie, i nie patrzcie najczęściej na słońce, jak sobie, w sensie słoneczny znak zodiaku, nie patrzcie najczęściej na lepiej. W ogóle mi się długo wydawało, że ja miałem, mam ascendent właśnie w tym znaku, który teraz robię, ale się pomyliłam. Jest to, no, inny. Mogę zrobić ankietę, jak chcecie, jaki mam ascendent i możecie zgadywać, czy się, no. Możecie, ale no to jak tam chcecie, szczerze. Dobra, wzięłabym te buty, dobra, niech te będą. Weźmy to, ale tego i tak nie widać. No ja nie mogę. No bo czekajcie. Może tak? Albo nie, czekajcie, zrobimy może tak jak było? Nie wiem. Przecież ja bym zrobiła o w takich kolorach. To jaśniejszy jakby. Nie, to był ten kolor, a ja zły daję. Ojeju. O w takich kolorach, a to takie serduszka mogą być ciemniejsze. Dobra, może być, nie wiem. Już jak ta twarz mi tu... Ona mi wszystko psuje, ta twarz. Ja w ogóle tu nie, nie widzę nic ładnego, jak tu twarz widzę. Muszę ją koniecznie zrobić inną. To możemy tu... Ja mam takie w szafie, ale nie mam chyba fioletowego. A zaraz se sprawdzę zresztą. Dobra, coś jeszcze na ramiona miało być chyba. Jakieś coś, kurtka, cokolwiek. No takie gołe ramiona, to to źle wyglądasz. No. A jakbym to założyła, to to będzie pod... Kurde, zdjęło. No dobra. Czekajcie, bo ja tu zaraz coś nakupuję i będzie przypał.
No ja nic tu nie znajdę pod spód. Przykro mi to stwierdzić, ale tak jest. A może to, czekajcie, jak jeszcze... Zobaczmy, czy to zadziała, ale nie, nie zadziała. Dobra, weźmy odzież wierzchnia, bo... Bo ja tu... A może to? To jest za krótkie, kurde. A to? Wystają rękawki. Byłoby dobre, ale gdyby nie te rękawki. Dobra, musimy chyba lecieć dalej, bo ja tu... Szczerze, tu może być problem. Och, aha, i to mi w ogóle super nice. Muszę to teraz wklepać. W sensie nie musiałam wklepać, ale no wyszukać. Już nieważne, już Badia nie mów nic. Nie, no to jest cienkie imo. Coś takiego większego, szczerze. To jest, ma ładne kolory, ale do mnie. Tego nie. To też jest fajne, ale nie, to trochę wystaje. Ej, to mia, ej, już pamiętam, no tak. Już ja mówiłam, że ja to wezmę. Ale możemy, dobra, zostawmy to nawet i białe, dobra, ej, dobra. I dobra, taki look kupuję. Kupuję taki look. Tylko wszystko zdejmę to zbędne. Bo tak to bym, to tak to bym sobie nakupowała, a nakupowała. Dobra, ej, tak jest super, tylko jeszcze te usta zmienimy na jakieś takie fioletowe i będzie ładnie. Dobra, mam nadzieję, że wam się podoba ten look, chociaż trochę zrobiłam w kolorach tego znaku waszego. Waszego. No, mówię bardziej do tych ludzi, którzy są z tego znaku. W sensie, że no bo wiecie, koziorożec jest taki fioletowy, ciemny. Ten taki symbolik, o to mi chodzi. No. Dobrze.
Ej, to możemy też na szyję zostać, ej, to jest mega ładne. Możemy nawet wziąć i te usta, ale... Taki kolor, o. W sensie ja nie widzę, jak to z lookiem będzie kontrastować czy coś. Ale dobra. Usta możemy zrobić takie. A oczy może dajmy może inne jakieś. Nie no, te są najdroższe, że to te bym wzięła, ale... A dobra, może zostawmy te już, ale nie wiem, bo tam jest taki makijaż, taki, nie wiem, czy on nie będzie go tu widać. Dobra, nie wiem, niech już tak będzie. O, pięknie. No, dziwny mi ten look wyszedł, ale nie szkodzi. Nic nie szkodzi, widzowie. Ja jakoś nazywam te looki, muszę aż sprawdzić, czy nazywam je jakoś nazwami zodiaków. Ja może se tu zobaczę. Nefier. Nie, chyba nie nazywałam właśnie. Dobra, to... Wszystko w ogóle ściągamy teraz najlepiej. Ej, miałam to na głowę zobaczyć. Dobra, to zaraz zobaczymy, bo to w sumie w dodatkach jest. Dobra, zaraz zobaczymy to. O, rajstopy. No patrz, a już bym je miała ubrane w looku, a niepotrzebnie. W sensie niby można, ale one są kolorystycznie, no to tak nie pasują mi, że tak powiem. Mm. Kurde, to ma złe kolory, to nie będzie to pasować. No, to nie, dobra, już zrezygnuję z czegokolwiek na głowę chyba. Chyba że coś jeszcze innego tu znajdę. To na pewno ma, miało być. To może być, to nie wiem, czy to akurat, ale... Ej, to może by... Niech będzie. To będzie widać? Ej, czekajcie, to będzie widać. A bo dobra, nie, bo ja chciałam to inne, to chciałam. Dobra, i to, i to. No i chyba tyle mi starczy. No, dobra, niech będzie taki look.
Hmm. Aha, bo ja źle nazywam. Dobra. I super. Mam zrobione. Cieszę się, że w końcu to zrobiłam, widzowie. W razie co będzie jutro chyba, nie wiem kiedy ja to wrzucam, ale losowanie będzie niedługo. Z Q and A i Q and A w ogóle. Dobra, znoszone ubrania. Nie wygląda to chyba aż tak tragicznie. Nie wiem. Możecie ocenkować mojego koziorożca Luka. Luka koziorożca. Nie umiem mówić. Dobra. To cześć widzowie. Eee, cześć widzowie, zapraszam do następnych materiałów. Życzę wam wszystkiego dobrego i no pa pa wtedy.